Halo, cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku Siłowni Biznesu. Ja nazywam się Ronald Dobroszek, a dzisiaj moim gościem jestem ja sam, czyli bez nikogo. Temat, który chciałbym poruszyć, jest to nagrywanie rozmów telefonicznych. Myślę, że problem, może nie problem, ale możliwość, którą Wam tutaj przedstawię, może Wam się przydać. Generalnie są trzy pytania, na które należy sobie odpowiedzieć. Po co w ogóle nagrywać taką rozmowę telefoniczną? Czy jest to legalne oraz jak to zrobić? Zacznijmy od pierwszego. Powodów mogą być setki bądź nawet tysiące. Tak naprawdę najczęściej zdarza nam się, że prowadzimy z kimś jakąś rozmowę telefoniczną, pada ciekawa informacja, wa- warta zapamiętania jakiś adres, nazwisko i umknęło nam to z pamięci, chcemy do tego jakoś wrócić, nie mamy takiej możliwości. Inne powody wymyślcie sobie samemu. Drugie pytanie, czy jest to w ogóle legalne? Tak, jest to legalne, jeżeli samemu bierzemy udział w takiej rozmowie i nagrywamy naszego rozmówcę. Nie musimy go nawet informować o tym fakcie. Natomiast jeżeli chcecie wiedzieć więcej aspektów prawnych, w komentarzach pod spodem zostawiam link do filmiku, który to jaśniej prezentuje stanowisko prawne. Trzecie pytanie, jak to zrobić? Ja ściągnąłem program, który nazywa się Cube A C R i naprawdę działa.
Cube A R C i daje właśnie możliwość nagrywania rozmów telefonicznych, rozmów na WhatsAppie bądź Messengerze. Zapisuje je na naszym telefonie bądź opcjonalnie również w chmurze, na przykład na Google Drive'ie. Ponadto program daje możliwość zapisania geolokacji, geotagowania rozmowy. Tak więc dzięki tej opcji możemy łatwiej odnaleźć jakąś rozmowę, która nas konkretnie interesuje, którą przeprowadziliśmy jakiś czas temu w określonym miejscu. Aplikacja w wersji podstawowej jest całkowicie darmowa. Można wykupić opcję upgrade'u, która kosztuje około dwadzieścia dolarów na rok. Aplikacja ta jest dostępna zarówno na Androida, jak i na iOS-a. Ma miliony pobrań i oceny cztery, cztery i pół. Nie na każdym telefonie natomiast ta aplikacja działa. Czasami są jakieś problemy, trzeba wejść w ustawienia specyficzne, natomiast to jest wytłumaczone już po zainstalowaniu tej aplikacji. W opcjach tej aplikacji ustalamy, czy chcemy nagrywać każdą rozmowę, czy tylko wybraną. Możemy zaznaczyć, że chcemy nagrywać tylko rozmowy z wybranymi osobami, albo że chcemy nie nagrywać rozmów z wybranymi osobami. Polecam, popróbujcie, zainstalujcie, potrwa to chwilę, może Wam zaoszczędzić dużo czasu bądź pieniędzy. Aplikacja ta ma jeszcze dużo innych opcji, których nie będę poruszał w tym odcinku. Samemu zainstalujcie, popróbujcie, dajcie znak w komentarzach, czy działa, jeżeli nie działa, postaram się pomóc.
Super, dziękuję. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapki w górę oraz komentarze. Jeżeli coś nie działa z tą aplikacją, też napiszcie, postaram się pomóc. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!